Wiesz, co F jeden robi w Minecrafcie?
No.
Chowa ręce.
No nie widziałeś. On został dziewięć.
Wiedziałem. A, e, ty, a, nagrywa się, dobra, nagrywa się.
Został dziewięć.
Witajcie dzieci, witajcie dorośli, witajcie dziewczyny. Te najładniejsze dzwońcie do mnie, nie do niego. Nagrywamy z Minecrafta.
Och, ale jesteś spostrzegawczy, że nie wiem. Kurwa, Amerykę odkryłeś.
A on jak zwykle jest chamem i zdaje mi zasługi Krzysztofa Kolumba.
No, a, a ty nie odkryłeś Ameryki? To przepraszam, jesteś wielkim chamem, który ciągle siedzi w domu i nie odkrywa Ameryki.
Hmm. Dodasz mnie do tego skyblocka dzisiaj?
To nie wiem. Is ad. Napisz na Skype'ie swoją nazwę.
Jezus Maria napisze coś na czacie.
Dobrze.
Jezus Maria, znasz moje konto od lat, a ty...
A kurde.
Znasz moje konto od lat i nic nadal nie pamiętasz, ty...
Damiani B, B, B.
Nie umiesz czytać, best!
Nie jesteś online.
Jestem online, czytaj to kurde.
To pisze gracz Damianie Best nie jest online lub nie istnieje. Damiani, aha, Diamani. Kurde.
Damy i any i dychy.
No właśnie się skapnąłem.
Jesteś głupi, kurde.
A, N, I,
Nie, nie. Przepraszam, ja, że ja kurde z nim nagrywam, ludzie, wybaczcie mi.
B, S, T, F, T.
Dobra.
Jest, jest, działa!
Koniec się skończył, zamknij się. Koniec się sko-
Działa!
skończyło się. Teraz włączam stoper. Czekaj, tylko go znajdę w komórce. O, stoper. Start. Dobra, nagrywamy. Mamy i w is, is home, tak? Jesteś tu do cholery czy nie? Der problem. Your island spawn. Jest problem ze spawnem wy wyspy. Zrób z tym coś porządek.
Czekaj, teraz pan. Nagrywasz?
Tak, nagrywam. O, czekaj, czekaj, już jest okej.
Możesz.
Nie ruszaj się.
Co?
Czekaj, teleportacja za trzy sekundy.
A! Kutas.
Jestem na wyspie. Chyba. Czekaj. O, jestem na niej. O, widzę dziwnego gościa.
Nie obrażam mi, kurwa, ci kłopot się zszkucę.
Tu nie ma drzewa.
No coś ty.
Czemu?
Ciekawe, gdzie może być.
Mam używanie ekwipunku, jak ja jestem mądry. Czemu tu nie ma drzewa?
Chodź, chodź, chodź do tatusia, chodź do tatusia.
Czemu tu nie ma drzewa?
Bo nie podobało mi się, złe miejsce było.
Czemu tu nie ma drzewa?
Kurwa jego mać.
Alex i wiesz...
Zadowolony?
Alex i wiesz co?
No.
Czemu tu nie ma drzewa?
Skosiłem je.
Czemu zabrałeś moje rzeczy? Oddaj moje drewno, chamie jebany.
Oddaj mój crafting.
Ty go ukradłeś.
Co?
Albo spadł, albo ty go ukradłeś.
A, no to spadł.
<laughs> Prze- przepraszam.
Tak, spadł.
Będę płakał. Po prostu nigdy nie nagrywałem z większym kretynem.
A Michał?
On przynajmniej ma inteligencję. <laughs> Zabawne, nie?
Co? Jak, jak można matematyki nie znać?
Zabawne jest. Ale tak, ale tak szczerze to z nim nigdy, a tak szczerze to nigdy z nim nie nagrywałem. Chciałem, próbowałem, ale nie, nie wrzuciłem tego, ponieważ on się tak darł, że nie było słychać mnie, tylko jego krzyki.
<laughs>
On nie umie cicho, cicho mówić do mikrofonu.
Ja umiem, patrz. Dzień dobry!
Mama, mama, nie oglądaj prawa Agaty.
Ja to oglądam.
Nie jesteś mamą.
Ale ja i tak to obejrzę.
Nie.
Ja, ja obejrzę goło i wesoło.
Weź się uspokój, tu dzieci oglądają.
Dzień dobry, małe dzieci. P G Online.
Znaczy nie wiem, ile mają lat moi widzowie, ale jest ich prawie czterystu. <gasps> Dajcie mi dwa suby, dajcie mi dwa suby, będzie was czterysta. Nie, nie. Możecie dawać jak chcecie, możecie dać łapę w dół, możecie dać łapę w górę. Ja wolę w górę, ale dobra. Da, musicie dać, ale mu, powinniście dać łapę w górę, da, powinniście mi dać suba, ale ja nie żebram, nie jestem żebrakiem.
Tu czym?
Wy dajcie jak robicie, ale dajcie mi łapki. A jemu dajcie w dół. Ponieważ on tylko e, e, media player, kurde, widzi. Daj mi dwa deski.
Nie, nie dam ci.
Daj mi dwa deski, to będę miły.
Nie, bo mnie obraziłeś.
Jesteś bardzo inteligentnym chłopcem,
No nie wiem, dodaj jeszcze coś.
który nie wygląda jak y, pokraka, którą Batman wiele razy pokonał. Zmarnowałeś to drewno na tabliczki?
Ja ci muszę. A żryj tam, kurwa.
Serio? Serio? Zmarnow...
Ale już nigdy z tobą nie będę rozmawiał.
Ale serio zmarnowałeś drewno na tabliczki? Serio?
Nie, jak wszedłem na wyspę, to one se leżały.
Serio?
Tak.
Musiałeś to zrobić, nie? Musiałeś okraść, kurde.
Musiałem. Jestem normalny.
Boże, ty jesteś taki, nie umiesz używać generatora kobla, weź sobie zrób dziurę i kopa, nie zabiera zawsze lawę za każdym razem.
Kurwa, widzisz, ja chociaż yy, wtedy kobel się nie spala. Nie jak niektórym. Tak, mam na myśli ciebie.
Mi się nie spala, ponieważ zrobiłem pod spodem dziurę i on nie idzie w stronę lawy.
Ależ ty geniusz. Nie mnie wziął.
Mam cztery koble, kurde. Jak będę miał dwadzieścia, to idę to sprzedać. Dostałem cztery jabłka.
No od kogo?
Od Boga, kurde, rzucił mi w, w łeb, kurde.
Debil.
Jabłko będę kopał, jabłko będę kopał. Nie, nie dam ci. Pilnujcie kota, dam trzy diaksy. Dobra, przypilnujmy mu kotka. Albo bądźmy chamami, miejmy go gdzieś.
Czemu to się do cholery nie kopie? O, kopie się. Jak nazwać tę serię? Minecraft Skyblock czy Minecraft Interaktywny? Nie, nie nazwiemy tego Minecraft Interaktywny, bo będą pisać w komentarzach, że ściągamy od S K K F-a.
Ty coś ściągasz.
Nazwijmy to tak kreatywnie. Przygody... Nie, nie, przygody z Minecraft to już J J Joker ukradł. Ale on nie nagrywa! <laughs>
No widzisz, czy możemy spokojnie tak nagrać.
Tak, nie, nazwijmy to przy, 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 Minecraft przez, przez świat, tak to jest dobre.
Bawię się crafting. Bawię się craftingiem, bawię się craftingiem, żrę ciasteczko. Czekaj.
Sam się zastanawiam, czemu ja cię toleruję.
Dobra, do widzenia, obraziłeś mnie, wywalam cię z działki.
Toleruję cię dlatego, bo jesteś wielkim kolegą.
Ale wiesz co. Głupi bezkinowiec. O, ja mój lepszy.
Wyspa Lonona i Damiana. Dziękuję, kurde.
Nie ma za co.
Ale naprawdę dziękuję. Czuję się jak Damian normalnie. Spadłem z mapy. Wiesz, co ja zrobiłem? Skoczyłem na crafting i zeskoczyłem z mapy. Ale uratowałem się, bo się rozłączyłem, nie?
No, widzisz, o kurwa, dziurę zrobiłem! Dziurę zrobiłem! Ten twój plan to dupa.
Dobra, robię stopa, bo zobaczą. Jeśli byliście na tyle, bar-, na, jeśli ktoś był na tyle głupi, że pokażę mu moje hasło na serwer, to jesteście w błędzie. Hmm. Idę na Skyblocka. Ciesz się, kurde.
Nie.
Idę ci... Idę... Albo płacz, dobra?
A z czego? Z radości?
Ze, z, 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 z smutku, że wracam.
Czemu? Czemu?
Ja cię nie lubię.
A ja ciebie, wiesz.
Sprzedam tego kobla, a jestem dzisiaj popełnię błęda i go kupię. Sprzedałem go.
Proszek jest bardzo głupi, bo myśli, że diament mu pomoże.
Mogę. Mam dwieście czterdzieści dwa coinsów, co mogę za to coś kupić?
Swoją starą rodzinę.
Zamknij się, kurde.
Rodzinę możesz.
Kupię blok emeralda, nie wiem po co.
Jest już ciemno.
Ja dostałem piątkę, a ty nie.
Jaką piątkę?
Właśnie, widzisz?
<laughs> Jaką piątkę?
Widzisz.
To jest Minecraft, a nie szkoła!
Jak to nie? Jak nie? Jak mi piszą od admina, że dostał
Jo. Jo, może, za, jo, może zaraz powiesz, że Minecraft to szkoła przetrwania, żeby mnie zjechać.
Minecraft szkoła przetrwania, chłopczyku.
Jezus Maria. Się kradnie moje teksty, kurde. Znów coś zrobiłeś z, ze spawnem wyspy. O, już działa.
Jesteś pojebany, nie? Tak wspierałem.
Powstałem! <laughs> Weź się, kurde, ty spawn robisz na lawie, chłopie. A ja kupiłem, a ja mam sześć, e, dwa sta-, a ja mam dwa, <laughs> ja mam dwa staki drewna.
Nie, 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 nie.
Ja mam dwa staki drewna. Mam dwa staki drewna, wybudowałem piękną, piękną chatkę z drewna, rozumiesz to?
Nie możemy mieć, nie możemy mieć jak na poprzednim skali bloku, że takiej do góry.
Pamię- Pamiętasz mój piękny kibelek, który ty zniszczyłeś?
Potrzebowaliśmy miejsca na prawdziwy dom. Czekaj, nie ruszaj się. O tak, tak, tak.
Shrek mieszkał w kiblu.
Czekaj, nie, czekaj. O tak, ładnie, kurde.
Dam ci połowę, dam ci jeden stak drewna, by być miły. Lol, skoczyłem na tabliczkę. Albo stoję na... Ej, ty, ja odgadnąłem, jak nie spaść z bloku, wiesz jak? Zobacz.
Shift. Gdzie ty jesteś? No coś, nie widziałeś?
<laughs> No właśnie, bo właśnie się, jak ci youtuberzy nie spadają, żeby z krawędzi, jak na przykład budują czy coś.
Bo ja to odkryłem właśnie tydzień temu, nie? Ja właśnie tydzień temu odkryłem.
I ja miesiąc temu. <laughs> Ha. Wiesz co, czemu ja spadłem?
Tak, tak, tak.
Bo ja zrobiłem takie coś, patrz. Skoczę sobie na craftingu i bam, tam skoczyłem. O Jezus Maria. No, w lawę bym skoczył, kurde. Drewna by się nie miał.
Ej, to ja, to ja tu skaczę w lawę, nie ty.
No co, budujemy domek?
No ale taki wiesz, jak wtedy, tam w, gó- w górze, dobrze?
Naprawdę musimy.
No tak, bo wtedy potwory tam będą.
To zrób schody, to zrób schody jak taki mądry.
Dobrze, dobrze. Jakże taki mądry ja schody robić.
Dla ile mam monejów? Monejów. Wiesz, jaki jestem. Sześć trójkąsów mam.
Nie tak.
Sama jesteś biedna. Kopię kobla, kopię kobla.
Kopię tunel.
Nie śpiewaj tej piosenki. Ja, ja nie, ja się zastanawiam, jaką piosenkę dać do intra.
Teraz. A...
Już wiem jaką.
Iron Maiden.
Z Gormitów.
<laughs> Ja też.
Nie,
Masz schody. Zadowolony?
nie, ja wiem jaką piosenkę dam. Jo, z Stachurskiego będę piosenkę sobie dam. Ona mi pomaga w najtrudniejszych chwilach, na przykład kiedy ludzie mają na mnie focha.
Oglądaj mojego skina. Oglądaj mojego skina.
Wyglądasz jak, jak, jak kiepsko pomalowany klaun.
Widzą. Jesteś nawiedzony.
Ukradłeś mi. <laughs> Idź ode mnie, kurde.
<laughs>
Idź mnie, ej, weź mnie pocałuj, kurde.
Masz.
Spadaj.
Dobra, co podniosę. Mam kabel.
Wybuduję taką chatę. No idź mi stąd, brudasie.
Jak mnie przezywasz? Jak mnie przezywasz?
Od e, czystych ludzi.
No ja mam nadzieję.
Którzy trochę myślą.
Ale nie no, wyżej musimy to zbudować. Zobacz, nie da się pod tym chodzić.
Ale to będzie jedno piętro.
Jedno piętro, nie da się pod tym chodzić, cześć.
Nie możesz tego zniszczyć, bo jak to zniszczysz, to to wpadnie do przepaści. To takie, mam to w dupie. Zauważyłem, że dużo przeklinamy na tych nagraniach, musimy się trochę pohamować.
Dobrze. O ja pier... O kur...
Z przyczyn technicznych on się powstrzymuje. Przypominam, dla niego to jest bardzo trudne wyzwanie.
Hardcore.
To, że on się powstrzymywał na moich urodzinach, to jest cud.
Nie byłem nigdy na twoich urodzinach i nie chcę być.
Ale byłeś w śnie.
Co? O tym mi nie mówiłeś.
<laughs>
Tylko ja, że byłem w szpitalu.
To, ale byłeś w normalnym, Oskar był psychiatrycznym.
<laughs>
Najgorsze było to, że Markwart mnie uratował.
Weź mnie.
Takim ładnym autem.
Ja nie mogę, ja teraz o tym myślę.
Ale okazało się potem, że Oskar tak się rzucił na Daniela tylko dlatego, bo Daniel go kłamał, że jest psychiczny i on... <laughs> O Boże. Nie obgadajmy o tym myśli, dobra? Kurde. Dobra, pokażę wam mój login. Login.
Nie no.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I bam!
Ej, pokaskali mi, kurde. To ty mnie kaskałeś, chamie, kurde, żeby mnie... Dobra, idę na Skyblocka, jest już noc.
Cię boli, jest ranek.
A na Skyblocku, na, na, na spawnie jest noc.
Nie bij go.
Masz problem. Ale pada, ale pada.
Coś się boli.
Pada na spawnie.
Zaspał mnie!
Jeszcze nawet na spawnie Skyblocka. Sprzedam trochę kobla, bo go nie lubię. Sprzedam kobla. Kobl jest drogi, kurde.
Lawy nie mamy. Nie mamy lawy. Nie mamy lawy.
Czemu? Czemu to zrobiłeś, idiota?
Nie mamy lawy, człowieku.
Czemu to zrobiłeś?
Trzeba wszystko sprzedać.
Nie, wiesz co trzeba zrobić?
Tak.
Weź idź umyj, dobra?
Dobrze.
Dobra, taka wysokość starczy. Masz pro... I weź, weź ten kobel, który spadnie na ziemię i go sprzedaj, masz. Zniknął, kurde, jeszcze mi. I to wszy- i sprzedaj swoje życie, dobra?
Mhm.
O, zgodził się.
Co? Jeszcze nie słuchaj.
Kochani, on się zgodził.
Słuchaj, jeszcze raz mnie obrazisz, ja wychodzę.
Dobre, powstrzymam swoje zapędy.
Bo jak zacznę cię obrażać, o, i pójdziesz do mamusi.
Hmm. Jo, tak jak pamiętasz, Marta Otto, ja mam mamę.
<laughs> Co? Kiedy to powiedziałem?
Ale wtedy Marta, co pani powiedziała, Daniel mówił, nie, niech Marta będzie, bo ona ma mamę.
<laughs> To homo. A co my wtedy wybieraliśmy?
Bo Daniel był, miał być tym skarbnikiem.
Aha.
<laughs> Ona, nie, bo mama, bo ona ma mamę.
<laughs> Ja cię. Mocne.
Jo, bez mamusiny chłopak. Nie ogląda tego, nie oglądaj tego.
Kurde, nie stać się...
Daniel, nie oglądaj tego.
Nie stać nas na wiadro lawy i nigdy nie będzie, a ja pierdolę, a ja pierdolę.
Powiedzmy to wprost, to twoja wina.
No, chyba twoja.
Powiedzmy to, powiedzmy to też wprost, to całkowicie twoja wina.
Dobra, wiesz co, ja wychodzę. To nagrywanie nie ma sensu.
No ale czemu to <laughs> zrobiłeś?
Nagrywanie nie ma sensu.
Hmm. Mam się zgodzić?
O, <laughs> zostałem sam. Nasz bohater został sam. Nigdy nie będzie wiadomo, czy odzyska przyjaciela. Tego już się dowiecie w następnym odcinku. Wiecie dlaczego w następnym odcinku? Bo właśnie teraz, oto właśnie w tej chwili skończyło mi się drewno. Fuck you!